Tu chodzi w tym filmie o takie solanki naturalne przez odparowywanie wody słonej z Morza Śródziemnego przez prywatnych gospodarzy. Mają tu takie baseny płytkie, nie można potem wchodzić ani się kąpać. No i przez rok sobie zbierają takie grudki soli, jak woda wyparuje, i sprzedają. Się dzierżawi jakoś te pola, dłużej lub krócej. Tak to całe rodziny to mają, pokoleniami nawet, jeszcze z czasów angielskich na Malcie. Ruch jest i tak lewostronny, więc dobrze idę. Żeby nie skała Subtropikalna zima, a i tak plus dwadzieścia. Tak to wygląda. Szerokość dunu, czy wysokość dunu. Piszę, żeby tu nie brudzić, nie rzucać kiepów czy czegoś. Tu oni sobie chodzą i do worków potem to łopatkami zbierają. No, zaraz będzie tablica ze zdjęciem, jak to wygląda, jak już wyparuje. Jest to biała sól. Nie trzeba mieć jakiejś aparatury japońskiej wysoko wyspecjalizowanej. To jest jednej. Silnik słychać, bo oni tutaj autami się zatrzymali zobaczyć.
To jest w ogóle wyspa Gozo. Malta ma kilka wysp. Dużą, tę Maltę właściwą, gdzie jest stolica Valletta, i to jest druga, czyli Gozo. A jeszcze jest kilka maleńkich. To na Gozo się promem płynie. No to są takie solanki. To w ogóle działa jak tężnie, jak się wdycha taką sól. Się małżonka filmuje. To wszędzie ostrzegają, żeby tego nie, nie wchodzić w to, że to prywatne i nieważne. Te baseniki solankowe. No pewnie, bo nikt by nie chciał takiej brudnej soli potem. Teraz przy okazji reklama, taka informacja. No taki worek soli kilowy to mają od pięciu euro w górę. Trąbią. No to mamy ciekawy geologicznie przykład grzybka w warstwach poziomych. Widać różne okresy geologiczne, jak to powstawało za zatoczką. Czyli nie tylko przez kopalnię się sól otrzymuje, ale też przez takie właśnie parowanie. I tu oni pokazują, że to od setek lat tak robiono. Czyli od maja do września te zbiory soli są. Od maja do września. No, czyli już teraz po. Teraz się będzie nowa robić.
Jeszcze pokażemy zatoczkę. Pokażemy zatoczkę. A to gościu ryb szuka. No i koniec tej soli. Tak to wygląda na Malcie, właściwie na Gozo.